Dzień dobry, witam się z Państwem. Dzisiaj będziemy czytali Dzieje Apostolskie, 25 rozdział z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Kiedy Festus przybył do prowincji, po 3 dniach udał się z Cezarei do Jerozolimy. Najwyższy kapłan i znamienici Żydzi wnieśli przed nim przeciwko Pawłowi skargę i prosili go, aby okazał im w jego sprawie przychylność i kazał przyprowadzić go do Jerozolimy. Przygotowali bowiem zasadzkę, aby go zabić w drodze. Lecz Festus odpowiedział, że Paweł znajduje się pod strażą w Cezarei i że on sam wkrótce tam pojedzie. I powiedział: niech ci z was, którzy mogą, pojadą ze mną, a jeśli ten człowiek popełnił coś złego, niech go oskarżają. A gdy spędził u nich nie więcej niż 10 dni, udał się do Cezarei. Nazajutrz zasiadł na krześle sędziowskim i kazał przyprowadzić Pawła. Kiedy ten przyszedł, otoczyli go Żydzi, którzy przybyli z Jerozolimy, i wytoczyli przeciwko Pawłowi wiele ciężkich oskarżeń, których nie mogli udowodnić. On zaś bronił się: nie zawiniłem w niczym ani przeciwko prawu żydowskiemu, ani przeciwko świątyni, ani przeciwko cesarzowi. Lecz Festus, chcąc sobie zjednać przychylność Żydów, odpowiedział Pawłowi: czy chcesz pojechać do Jerozolimy i tam być przede mną sądzony w tej sprawie? Wtedy Paweł powiedział: stoję przed sądem cesarskim, gdzie należy mnie sądzić. Żydom nie wyrządziłem żadnej krzywdy, o czym ty sam dobrze wiesz, bo jeśli w czymś zawiniłem i popełniłem coś, co zasługuje na śmierć, nie wzbraniam się umrzeć. Lecz jeśli nie ma nic w tym, o co mnie oskarżają, nikt nie może mnie im wydać. Odwołuję się do cesarza. Wtedy Festus porozumiał się z radą i odpowiedział: odwołałeś się do cesarza? Do cesarza pójdziesz. A po upływie kilku dni przyjechali do Cezarei król Agrypa i Berenike, aby powitać Festusa. A kiedy przebywali tam wiele dni, Festus przedstawił królowi sprawę Pawła, mówiąc: Feliks pozostawił w więzieniu pewnego człowieka, przeciwko któremu, gdy byłem w Jerozolimie, naczelni kapłani i starsi żydowscy wnieśli skargę, żądając dla niego wyroku skazującego. Odpowiedziałem im, że Rzymianie nie mają w zwyczaju wydawać człowieka na stracenie, zanim oskarżony nie stanie wobec oskarżycieli i nie będzie miał możliwości odpowiedzieć na zarzuty. Gdy się tu zebrali nazajutrz, bez żadnej zwłoki zasiadłem na krześle sędziowskim i kazałem przyprowadzić tego człowieka. Stanęli przeciw niemu jego oskarżyciele, ale nie wnieśli żadnej skargi z tych, których się spodziewałem. Wiedli z nim tylko jakieś spory o ich zabobony i o jakiegoś zmarłego Jezusa, o którym Paweł twierdzi, że żyje.
Będąc niepewnym co do tego sporu, zapytałem, czy chciałby udać się do Jerozolimy i tam być sądzony w tych sprawach. Lecz ponieważ Paweł odwołał się, by go zatrzymać do rozpatrzenia sprawy przez Augusta, rozkazałem go strzec, dopóki go nie odeślę do cesarza. Wtedy Agrypa powiedział do Festusa: ja również chciałbym posłuchać tego człowieka. A on odpowiedział: jutro go usłyszysz. Gdy nazajutrz Agrypa i Berenike przybyli z wielką okazałością i weszli do sali rozpraw z dowódcami i najznakomitszymi obywatelami miasta, na rozkaz Festusa wprowadzono Pawła. Po czym Festus przemówił: Królu Agryppo i wszyscy tu obecni mężowie, widzicie tego, o którego mnie prosił cały lud żydowski, zarówno w Jerozolimie, jak i tutaj, wołając, że nie powinien on dłużej żyć. Lecz ja stwierdziłem, że nie popełnił niczego, co zasługuje na śmierć, a ponieważ on sam odwołał się do Augusta, postanowiłem go odesłać. Nie mogę jednak o nim napisać memu panu nic pewnego, dlatego kazałem go stawić przed wami, a zwłaszcza przed tobą, królu Agryppo, abym po przesłuchaniu miał co napisać, bo wydaje mi się nierozsądne posyłać więźnia bez podania stawianych mu zarzutów. Amen. Dziękuję i zapraszam do drugiej części filmu.
Witam Państwa serdecznie na kolejnym naszym rozdziale Dziejów Apostolskich, 25 rozdział Dzieje Apostolskie. Mamy tam cały czas opisywaną od kilku rozdziałów historię i dzieje Pawła, który jest ciągany przed różne sądy, który jest próbowany być ściągnięty do Jerozolimy, tam żeby go zgładzić. Nastają na jego życie, to już nie są takie przelewki. A on cały czas i wciąż głosi cały czas tego samego Chrystusa, który jest Bogiem żywym, siedzący po prawicy chwały Bożej i w żadnym razie, w żadnej chwili, w żadnym jednym zdaniu nie słyszymy żadnej skargi, nie słyszymy żadnego zniechęcenia, czy też Panie Boże, czemu to mnie spotyka i tak dalej, więc cały czas bardzo dzielnie staje przed tymi wszystkimi sądami, głosi Chrystusa, cały czas odbija piłeczkę, że niczego nie uchybił, niczemu nie zawinił, głosi tylko tą prawdę, którą jest Jezus Chrystus. Drodzy słuchacze, takie pytanie teraz w 24 wieku, 24 roku, 2024 roku. Ilu z nas byłoby w stanie głosić słowo? Ilu z nas byłoby w stanie na przekór innym wyjść na ulicę i głosić, będąc szykanowanymi, będąc wyśmiewanymi? Nie wspomnę o tym, że cały czas gdzieś tam gra toczyła się o głowę Pawła.
W Polsce dzisiaj nie mamy jakichś tam prześladowań, nikt nie zabija na razie chrześcijan dlatego, że Chrystus jest głoszony. Zadajmy sobie pytanie i przez chwilę wdajmy się w taką zadumę, ile jesteśmy w stanie zrobić, ile jesteśmy w stanie się zaangażować w naszym 24-godzinnym dniu do tego, aby głosić Słowo, aby wspierać Słowo, aby wspierać innych, aby kreować innych, aby robić to, do czego jesteśmy powołani. Pytanie jest bardzo proste. Ile czasu, ile energii, ile pieniędzy, ile zdrowia, tego wszystkiego, co mamy w Jezusie Chrystusie, czyli to, co najważniejsze, mamy zbawienie i odkupienie, jesteśmy w stanie zadziałać, poświęcić, czy jesteśmy w stanie zrezygnować z naszej wycieczki do Grecji, Hiszpanii, Francji, Anglii, gdziekolwiek tam jeździmy, tylko po to, żeby dołączyć się do ludzi, którzy robią ewangelizację na ulicy, żeby, już nie mówię o pieniądzach, tylko mówię o czasie, o zaangażowaniu się swoją osobą, rodziną, rodziną z dziećmi, ze znajomymi, po to, żeby głosić słowo. Drodzy słuchacze, skoro tyle jest nam dane w Jezusie Chrystusie, skoro jest nam dane odkupienie, to, co jest w nas, czyli dusza, to, co jest w nas nieśmiertelnego, jest odkupiona sińcami, krwią, zamordowaniem, zakatowaniem Chrystusa, to jakie ochłapy my dajemy Chrystusowi? Na ile jesteśmy zaangażowani w to, co rzekomo głosimy, w to, co rzekomo wyznaliśmy przy chrzcie i tak dalej. Czy jesteśmy nowonarodzeni? Czy te owoce, które wydajemy, to jest wszystko to, co możemy zrobić? Większych, lepszych owoców nie stać się z nas? Proszę, zadajcie sobie to pytanie. Jak macie jakieś pytania, jak macie jakieś spostrzeżenia, chętnie odpowiemy na wasze pytanie, korespondencje, telefony. Zapraszam do kontaktu z nami w każdej placówce HWN na całym świecie oraz w wielu innych fantastycznych miejscach, gdzie jest wielu dobrych pastorów, którzy głoszą prawdziwą Ewangelię, nie żadne jakieś tam bzdury o Ewangelii sukcesu, o tym wszystkim. Jest teraz wielki czas zwiedzenia, więc czytajcie Słowo, czytajcie Słowo i rozważajcie Słowo. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego Wam życzę. Do zobaczenia i do usłyszenia.